Cześć! Ostatnio skupiliśmy się na matematyce i na działaniach oraz na pobieraniu od użytkownika wartości. Dzisiaj rozbudujemy naszą aplikację, nasz kalkulator o dodatkowe możliwości. Dodamy do niego instrukcję wyboru. Zaczynamy! Skończyliśmy na zadaniu i przygotowaliśmy pozostałe działania matematyczne. Przypisałem je wszystkie do zmiennej wynik 1. Chciałbym, aby możliwe było wybranie działania. Nie chcę wyświetlać za każdym razem wyników wszystkich działań. I tutaj z pomocą przychodzą nam instrukcje wyboru. Instrukcja if-else określa, która instrukcja ma być uruchamiana na podstawie wartości wyrażenia logicznego. Jak wygląda instrukcja if-else? Dobrze. Tutaj dzięki magii montażu pojawiła się nam instrukcja if-else. Instrukcja if-else określa, która instrukcja ma być uruchamiana na podstawie wartości wyrażenia logicznego. Instrukcja if, czyli instrukcja jeżeli. Jeżeli wartość naszego wyrażenia, ta wartość znajduje się w nawiasie, wartość condition jest prawdziwa, na przykład użytkownik jest zalogowany i wartość jest równa prawdzie, czyli w tym przypadku byłoby to bool zalogowany, użytkownik równa się true, zalogowany, użytkownik jest zalogowany i wartość jest równa prawdzie, to uruchomi się pierwsza instrukcja, umieszczona między klamerkami. Tak, czyli uruchomi się console writeLine, zmienna przechowuje wartość true, czyli z logiki prawdę. Za to, jeżeli wartość przyjmuje wartość fałszywą, na przykład nie udało się zalogować naszemu użytkownikowi, wtedy instrukcja wykonuje instrukcję else, która jest umieszczona w następnych klamrach. Instrukcje można zagnieżdżać. Można też wziąć pod uwagę więcej warunków. Na przykład chcemy wybrać jeden z czterech działań w naszym przykładzie. Jak możemy zagnieździć taką instrukcję? Po prostu musielibyśmy tutaj wpisać następnego ifa, następny warunek i pomiędzy klamrami umieścić jakąś dodatkową instrukcję. Tutaj jakiś drugi warunek musiałby wystąpić. Tak wygląda zagnieżdżanie funkcji. Tutaj świeci mi to na czerwono, ponieważ nie mamy zdeklarowanej takiej zmiennej. Program mi podpowiada, że to nie istnieje w takim kontekście. Możemy także przypisać więcej warunków za pomocą else if. Dzięki else if Także możemy dzięki else if możemy umieścić więcej warunków. W naszym przypadku chcielibyśmy mieć cztery warunki, ponieważ mamy cztery różne działania, które możemy wykonać i dla każdego warunku chcielibyśmy przyjąć jakąś inną wartość. To nie jest tak, że musimy mieć tutaj wartość jedynie prawdziwą lub fałszywą. Może to być jedna z wielu opcji. Możemy zamiast dać wartości bool, to możemy dać wartość na przykład string. String działanie równe na przykład mnożeniem. Taki możemy na przykład pobrać od użytkownika znak działania, znak dzielenia, mnożenia, dodawania, odejmowania. Następnie wypisać tutaj warunek, że jeżeli działanie przyjmuje wartość mnożenia, w takim wypadku wykonuje się pierwsze działanie, w innym wypadku drugie działanie i tak dalej. Przejdźmy do przykładu praktycznego. Tutaj zostawię wartość początkową, aby to był dla Was wzór do dalszej pracy. Przejdźmy do naszego przykładu. Pobierz od użytkownika znak działania. Wykorzystaj instrukcję if. W instrukcji umieść właściwe działanie matematyczne i wyświetl wynik. Więc zaczynam od początku. Musimy stworzyć zmienną string, nazwijmy je działanie, bo będziemy je pobierać od użytkownika, daną operację matematyczną. Tak jak poprzednio musimy pobrać dane z konsoli za pomocą funkcji console readline. Super, już mamy przypisaną wartość do naszej funkcji. Na ten moment te wszystkie funkcje, które mam powyżej, będą chciały mi się wykonać. Żeby nie robić większego bałaganu, to je zakomentujemy. Zakomentujemy je w inny sposób niż poprzednio. Użyjemy komentarza blokowego. Użyjemy komentarza blokowego. Tworzy się go za pomocą slasha oraz gwiazdki. Tak samo się go otwiera i zamyka, z tym, że slash tutaj jest na początku, a tutaj na końcu. W ten sposób udało nam się zamknąć całą tą instrukcję. Będziemy z niej jak najbardziej korzystać, ale w tym momencie ją zakomentujemy, żebyśmy nie mieli aż tylu warunków, żeby tutaj gładko przejść przez ten program. Tak, tutaj wracając jeszcze do początku. Na początku nas program zapyta o pierwszą liczbę, następnie o drugą. Następnie wykona działanie podstawowe, które wcześniej mieliśmy, czyli podzieli dwie wartości przez siebie.
Na razie nie chcemy, żeby te wartości były dzielone, więc to też możemy zakomentować komentarzem blokowym. Musimy pamiętać, żeby zamknąć nasz komentarz blokowy, aby nie skomentować sobie całego kodu. Świetnie. I będziemy dzisiaj wykorzystywać te przygotowane przez nas wcześniej instrukcje. Żeby to wszystko było bardziej widoczne, na ten moment przeniosę całe nasze zadanie w jedno miejsce. Może to być dla Was trochę mylące, ale dzięki temu będzie łatwiej zauważyć działania, które będziemy tutaj robili. Tak, czyli mamy nasze trzy wartości. Tutaj przypisaliśmy dwie liczby i teraz przypisujemy do naszego działania. Teraz pobieramy działania naszego użytkownika. Możemy poprosić użytkownika podaj działanie, o podanie działania. Na sam koniec oczywiście będziemy musieli umieścić console readkey, aby zauważyć działanie naszego programu. Przenieśmy sobie to na dół, ponieważ teraz czeka nas trochę roboty. Musimy zrobić warunek, tak? Weźmy nasz warunek, naszego ifa. Przepiszcie go sami, od samego początku do końca. Tak zdecydowanie łatwiej będziecie mogli zapamiętać te instrukcje. Wiem, że jest trochę tego pisania, ale te instrukcje na przykład nie są Wam potrzebne. Możemy je póki co skasować. Zamiast condition występuje nasze działanie. Tak, no w zmiennych raczej nie używa się polskich znaków, dlatego już tutaj naprawiam naszą zmienną. A, jasne. Działanie na początku niech przyjmie wartość na przykład mnożenie. I tutaj w tym miejscu zamiast właśnie jednego równa się występują dwa znaki równa się, które mają za zadanie porównywać dwie strony ze sobą. Tak jak w matematyce mieliśmy układ równań, wtedy właśnie równa się miało takie znaczenie, że porównywało dwie strony ze sobą, czy lewa równa się prawej. Jeżeli lewa i prawa strona jest zgodna, wtedy wyrażenie jest prawdziwe. Więc na początku niech nasz program sprawdzi, czy nasze działanie przyjmuje wartość mnożenia, czyli gwiazdki. Jeżeli nasze działanie przyjmuje wartość gwiazdki, wtedy możemy do wyniku 1 przypisać x1 pomnożone przez y1. W takim momencie możemy też od razu wypisać naszą wartość.
naszą wartość wynik 1 na ekranie. Ale możemy też zrobić to na samym końcu programu, żeby tego kilkanaście razy nie powtarzać. Co o tym myślicie? Spróbujmy. Na samym końcu przypiszemy w takim razie tą wartość. Dobrze. Teraz chciałbym dodać drugi warunek. I działanie ma przyjmować wartość na przykład dzielenia. Mogę tutaj umieścić nasz wynik równy x1 dzielony przez y1. Super. Dobrze, potrzebujemy jeszcze jeden warunek, w którym do działania przypiszemy wartość dodawania. Klamerki są oczywiście niezbędne. I tutaj pobierzemy naszą wartość z góry. I ostatnią możliwość, czyli do naszego else'a lub else if'a. Nie musimy w ogóle nie musimy umieszczać else if'a w naszym programie, w ogóle nie musimy umieszczać else'a w naszym programie, mogą być same ify albo else ify. Tak, bez niego też program jak najbardziej zadziała. To jest taka dodatkowa furtka, która pozwala się wykonać programowi zawsze, ale możemy się zabezpieczyć, że jeżeli by żaden warunek z naszych nie został spełniony, żeby ten program się nie wykonał. I tutaj dopisujemy wynik 1 równa się x1 minus y1. Tak, czyli to samo, co tutaj jest wyżej, to przepisaliśmy. Super. Ok. Mamy pobieranie liczb, mamy wybieranie działania oraz mamy naszego if-else'a, dzięki któremu wypisze się właściwa wartość. Sprawdźmy, czy nasz program działa. 12. Podaj drugą liczbę, powiedzmy, że 6. Podaj działanie, niech to będzie dzielenie. 12 przez 6 równa się 2. Nasz program działa. Świetnie. Dobra. Super. Drugą instrukcją wyboru, jaką możemy zastosować, jest instrukcja switch. Instrukcja switch Na podstawie przypadku wybiera jeden z wielu bloków kodu i wykonuje daną instrukcję. Co to znaczy? To znaczy, że przełącznik, nasz switch, czyli przełącznik porównuje wartość wyrażenia, czyli naszego expression umieszczonego w nawiasie, z dostępnymi przypadkami, czyli case'ami. Jeżeli wartości te będą zgodne, to wykona daną instrukcję, czyli jeżeli na przykład w expression mamy x, tutaj u góry przypisaliśmy do wartości, do wyrażenia expression wartość x, w takim przypadku wykona się kod umieszczony w tej linii. Na przykład console writeLine x. To się świeci mi tutaj na czerwono, ponieważ jest to integer, a do integera nie możemy przypisać wartości takiej jak x. Moglibyśmy zamiast tych wartości na przykład przypisać tutaj liczbę. W tym momencie przypisaliśmy jedynkę do naszego przypadku, do naszego expression. Tak i mamy trzy możliwości. Mamy przypadek pierwszy, w którym expression równa się 1, przypadek drugi, w którym expression równa się 2 i przypadek defaultowy, czyli jeżeli expression nie równa się ani 1, ani 2, no to wtedy wykonuje się ten kod podstawowy. Dobrze, przejdziemy na chwileczkę do dokumentacji Microsoftu. Nieraz zapominamy różnych konstrukcji, dlatego bardzo często zaglądać tak naprawdę do dokumentacji. I jeżeli by ktoś zapomniał właśnie, jak taki switch wygląda, to można na spokojnie zajrzeć sobie do dokumentacji. Po prostu trzeba wiedzieć, czego się szuka, czyli naszego switcha. Tutaj też jest nasz if-else. Pokazuję Wam to też dlatego, ponieważ tutaj ten przykład jest troszeczkę inny i zamiast słówka expression Microsoft nazywa to case switchem, czyli przypadkiem tego danego switcha. Ale ten przykład jest tak naprawdę bardzo, bardzo podobny, a gdy przypisaliśmy tutaj wartości 1, no to jest niemal identyczny. Dobrze, powróćmy do naszego switcha. Możemy go wykorzystać w naszym przykładzie. Jest do tego wręcz idealny. W ifie tak naprawdę, jeżeli mamy więcej niż dwie możliwości, to rzadko się stosuje ifa, a jeżeli jest więcej możliwości, to częściej właśnie stosuje się tego switcha. Chociaż ifa ogólnie stosuje się raczej częściej, dlatego dużo bardziej jesteśmy z nim zaznajomieni. Ok, jeżeli byśmy chcieli wykorzystać naszego switcha Zamiast tego, naszego switcha, zamiast naszego ifa, musielibyśmy tutaj zamiast expression umieścić nasze słówko działanie i od działania pobrać tą wartość. Wtedy ten integer jest nam niepotrzebny. Nasze działanie będzie przypisywane, będzie porównywane tutaj z tymi wartościami przypadków. Świeci nam się to na czerwono, ponieważ teraz mamy błąd typów, tak? Mamy zmienną działanie, które jest typu string oraz mamy case, który bierze pod uwagę wartość jedynki i to jest integer. Dlatego musimy tutaj umieścić nasz znak, nasze działanie, czyli na przykład mnożenie. I tak dla wszystkich przypadków. I to zadanie zostawiam Wam do dokończenia. Wiecie mniej więcej, jak działa Switch. Na pewno sobie dacie z tym radę. Przy kolejnej lekcji razem z Wami pokażę Wam, jak rozwiązać to zadanie, jak zrobić kalkulator na podstawie switcha. Jeszcze na sam koniec wspomnę o obsłudze błędów. Obsługa błędów informuje o napotkanym błędzie. W momencie programowania możecie natrafić na komunikat błędu. On nas informuje o błędzie w kodzie i może uruchomić ostatnią działającą wersję programu przed naszymi zmianami. Jak to wygląda w praktyce? W momencie, kiedy chcemy odpalić nasz projekt, ale program napotka na problem, wtedy otrzymamy komunikat błędu, który informuje nas o błędzie w kodzie i może uruchomić ostatnią działającą wersję programu przed naszymi zmianami. Bardzo często wtedy naciskamy nie i musimy po prostu znaleźć miejsce, w którym taki błąd chcemy poprawić. Następnie tak naprawdę możemy skorzystać z obsługi błędów, czyli no, obsługa błędów informuje nas o tym spotkanym błędzie i po naciśnięciu błąd program przeniesie nas do miejsca, w którym on występuje. Chociaż nie zawsze tym sposobem dokładnie wskaże nam miejsce problemu. Na przykład gdy nie zamkniemy instrukcji we właściwym miejscu, program może zauważyć jej brak dopiero na samym końcu jakiejś metody czy instrukcji i wskazać nam po prostu złą lokalizację błędu. Tutaj widzimy właśnie wskazanie tego błędu. Nasz error. Mamy tutaj error list i tutaj mamy właśnie wskazanie błędu. W momencie, kiedy nacisnąłem dwa razy, no to tutaj mi się pojawił ten problem, który mogę tutaj rozwiązać po prostu zmieniając to na tekst. I już mogę uruchomić nasz projekt. Podsumujmy, czego się dzisiaj nauczyliśmy. Poznaliśmy dzisiaj instrukcję wyboru. Na podstawie naszego kalkulatora wykonaliśmy instrukcję if-else oraz instrukcję switch. Zobaczyliśmy, jak działa obsługa błędów. Taka najbardziej podstawowa. Dzięki za uwagę i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.